Na kubka nie wyszedł, bo ty przyjechałeś.
Jak nie? No zamówiona taryfa wyszła,
No.
Użytkownik panowie słuchaj wysłał wiadomość za 5 złotych o treści siwy poszedł dokończyć robot w Będkowicach, taka jest prawda.
no i...
On już nie wróci, poszedł dokończyć robot sprzed roku, bo jest charakterny. A wy pedały z ochronek do niczego się nie nadajecie, siwy wchodzi i 5000 siwy szef, ale wraca do klatki.
Znaczy siwy przed streamem, bo on teraz był pijany i wam tak no nie powiedział, ale przed streamem mi powiedział, że to jest w ogóle kłamstwo, nie? Że to wszystko, co powiedzieli, to że to jest kłamstwo i że tak nie było. No ale liczyłem na jakieś szczegóły na streamie.
Ale ten chciał się siwego pozbyć z domu, kurwa. Wygonić go.
Dokładnie, dokładnie i to tak samo.
Że wszystko było inaczej, nie?
Dokładnie.
Że jest to wyolbrzymione i podkoloryzowane. Tak mówił. Przed streamem.
I niesłusznie oskarżony z takiego paragrafu. No.
No fakt jest taki, że ma zmieniony artykuł z próby zabójstwa na groźby, nie? No to coś jest na rzeczy.
O, genau, richtig.
No, groźby karalne.
Tak, no to dobra, ale jest inny artykuł, no wiesz.
Proste. No inny, no, a jak?